Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. W tym filmie będziemy się zajmować remontem silnika. Mamy nowego pacjenta, choć bardzo znanego. Także za chwilę Wam przedstawię tą sytuację, jak wygląda, jaka jest geneza. No i pokrótce zobaczymy, co da się zrobić, co jest przyczyną i czy damy radę we własnym zakresie poradzić z tą usterką. Także nowych widzów zapraszam do subskrypcji, stałych widzów zapraszam do komentowania. Bardzo ważne jest dla mnie wiedzieć, co o tym sądzicie, żeby móc nagrywać lepsze filmy dla Was. Także nie przedłużając, zabieramy się do roboty. Oto nasz pacjent, a oto nasz silnik i nasz problem. Mamy tutaj troszkę nietypowy silniczek. Jest to silniczek dwulitrowy. Dwulitrowy BGW chyba, jeśli się nie mylę. I problem jest taki, że wywalił olej bagnetem. Także jest podejrzenie, że mamy małą dziureczkę w tłoku. Więc będziemy go rozbierać i zobaczymy, czy tak faktycznie jest. Ja wstępnie już troszkę poodkręcałem parę elementów od samochodu. A mianowicie tak, jest demontowany zderzak, pas przedni, tutaj filtr, dolot, turbosprężarka jest odkręcona. W zasadzie tylko leży sobie dzielnie. Paski, wiatrak i od wiskozy. Także tak to wygląda. Tutaj w zasadzie teraz będę już zabierał się za konkretną robotę, czyli zdejmowanie, ściąganie głowicy, żeby zobaczyć, jak tam wyglądają nasze tłoczki. Więc to postanowiłem nagrać. Co do reszty Za chwilę tutaj w prawym rogu będą się pojawiać podpowiedzi, gdzie można zobaczyć, jak zdjąć zderzak, jak zdjąć chłodnicę, jak zdjąć pas przedni, tutaj turbosprężarkę i cały tutaj dolot razem z filtrem, także wszystko już nagrywałem, więc bez problemu można przejść, zobaczyć, jakby ktoś potrzebował. No, a ja lecę. Ja najpierw tutaj ogarnę przód. Osłonki pozdejmuję, żeby ustawić rozrząd, go zablokować za chwilę i ogarnąć tył, czyli pompę tandemową muszę zdjąć. Muszę odkręcić później jeszcze króciec doprowadzający ciecz chłodniczą do głowicy. I dopiero później już będę się zabierał za demontaż pokrywy. No i samej głowicy. Dobra, lecimy powolutku.
Pokrywę mamy zdjętą. Tutaj z przodu mam już wszystko poodkręcane. Z tyłu również. Także głowica jest z każdej strony już uwolniona. Jeszcze teraz tylko ustawię rozrząd na znaki i zablokuję. I będziemy powoli ściągać głowicę. Musimy teraz tak ustawić rozrząd na znaki. I tak, z tego co pamiętam, tutaj ma nam wejść blokada. W bloku jest otwór, gdzie wchodzi druga blokada. Na blokadzie jest oznaczony punkt, tak samo jak i na kole jest oznaczony punkt. Tutaj w tym miejscu jest taka kreska i ono powinno się tutaj zejść na blokadzie i tutaj na wale. Mamy wstępnie ustalone tak jak powinno być. Tutaj mamy ten znacznik nasz. Tutaj u góry te wpusty. O, tutaj można zobaczyć. Tam są dwa obok siebie. Muszą być między, ta przestrzeń między nimi być jakby naprzeciwko tego znaka, który jest tu na obudowie. I wtedy można powoli zacząć dopasowywać nasze blokady. Na dole najpierw. Ciuciu tam nie pasuje. Jest. Te znaki nam się pokryły. I teraz tutaj. Tu powinna się wpasować druga blokada.
Dobra. Jest. Weszło. Także teraz jak mamy zablokowane, musimy popuścić te trzy, popuścić napinacz i zdjąć pasek. Dobra. Możemy zdjąć pasek rękoma, bez żadnych problemów. Można nawet spróbować z kołem. Jeśli by się coś tu gdzieś blokowało, nie ma problemu. Dobra. Jak już zdjęliśmy, można zaznaczyć na pasku sobie, żeby pamiętać kierunek, w którym się kręcił, żeby tak samo go zamontować. Pasek, z tego co mam informację, był wymieniany 20 tysięcy kilometrów temu. Dobrze, że wygląda, więc go zostawimy. No i mamy gotowe.
Szarpiemy naszą głowicę do góry. Dobra. Głowicę mam zdjętą na stole. Teraz zobaczmy, co my mamy. Tak to wygląda. Jeszcze uszczeleczka. Jakaś grubaśna taka. Muszę popatrzeć, jak to wygląda. Użyjmy ją. Teraz tłoki. No ja szczerze mówiąc nic nie widzę takiego strasznego w tych tłokach. Nie są jakieś... Będę musiał się przyjrzeć dokładnie, jak to wygląda. Nie obyło się niestety bez kolizji. Przy wyjmowaniu popsułem plastik. Bardzo ubolewam, więc pewnie zakupię Nówka, funkiel używany prosto ze znanych portali aukcyjnych. Dobra, tak to wygląda. To chyba będzie koniec. W tym filmie to byłoby tyle. Doszliśmy do przyczyny awarii naszego silnika. Nim się okazał pęknięty tłok. Nie wiem, czy będzie widać. Tutaj w tym miejscu jest ładna taka dziura. Także wymieniamy tłok, dajemy nowe pierścionki, dajemy nową uszczelkę pod głowicą. Wszystkie uszczelki na nówkę wymieniamy. To koszt nieduży, nie warto oszczędzać i dawać na starych. Tam gdzie trzeba nowe śruby, na przykład na korbowodzie. No i miejmy nadzieję, że problem będzie zażegnany. A raczej tak, no bo znaleźliśmy naszą przyczynę. Miejmy nadzieję, że było tylko to. A jeśli nie, to zobaczymy, co będzie dalej. Dziękuję Wam za obejrzenie. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentarza. No i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się. Do następnego. Hej.